Dobiegła końca pucharowa przygoda trzeciej drużyny Łódzkiego Klubu Sportowego w okręgowym Pucharze Polski. Z nami Radek Pęciak, szkoleniowiec tego zespołu. Przegrana poniekąd spodziewana, bo graliście z rywalem z najtrudniejszym z możliwych na tym poziomie, jakiego mogliście wylosować.
No tak, trafiliśmy na Sokół Aleksandrów, który, który przewodzi w trzeciej lidze. I no przeciwnik wiedzieliśmy, że to będzie bardzo trudny mecz, natomiast e, bardzo dobry z punktu widzenia szkoleniowego dla całej drużyny, dla nas, dla trenerów, bo wiadomo, z takiego meczu można bardzo dużo wynieść na przyszłość, tak? Poprzednie mecze, gdzie w Pucharze Polski rozgrywaliśmy, były to wygrane e, z przewagą kilku bramek. Ten przegraliśmy wysoko, natomiast no, jest to mecz, gdzie na pewno dużo z niego możemy wynieść na przyszłość, tak?
No właśnie, tym bardziej, że choć końcowy wynik zero do ośmiu, to trzeba podkreślić, że do przerwy rywal z Aleksandrowa musiał się bardzo mocno napracować, żeby chociaż tą jedną bramkę otwierającą wynik zdobyć.
E, tak, no troszkę tutaj e, oglądaliśmy rywala, wiedzieliśmy na co, e, na co ich stać, próbowaliśmy e, ustawić się troszkę niżej, natomiast gdzieś w D N A Ł K S-u jest to, aby rozgrywać, e, budować e, bez jakiegoś zbędnego wybijania i to staraliśmy się robić, e, cały czas jakby zachowując e, ustawienie. Ustawienie bardzo dobrze chłopaki realizowali cele, które im nakreśliliśmy. No i tak, do przerwy tylko jedna stracona bramka, później gdzieś już dekoncentracja, błędy. Natomiast, tak jak mówię, cały czas patrzyłem tutaj szkoleniowo na taki pojedynek.
Te siedem bramek straconych w drugiej części to efekt mniejszego doświadczenia, różnicy w przygotowaniu kondycyjnym, motorycznym. Jak, gdzie byś upatrywał przyczyn tego końcowego wyniku?
Na pewno tutaj doświadczenie, tutaj wszyscy w drużynie przeciwnej to już są osoby, które ograne są na poziomie czy to trzeciej ligi, czy niektórzy wyżej grali. Tak więc tutaj każdy mecz z takim rywalem dla nas to będzie duże doświadczenie i myślę, że tutaj pierwsza rzecz, druga, rywal też bardzo dobrze poukładany taktycznie, techniczno-taktycznie, no i motorycznie, tak? Osoby, które naprawdę rywalizują w trzeciej lidze, a tam wiadomo, głównie też ta siła, moc tutaj widać było na boisku, gdzie, gdzie w drugiej połowie już nam tego brakowało.
Sokół w zeszłym sezonie o włos przegrał awans do drugiej ligi, teraz o tą drugą ligę też walczy, otwiera tabelę po konfrontacji z takim przeciwnikiem. Chyba łatwiej wam się teraz będzie grało z zespołami z ligi, bo wasz cel nie zmienia się.
Nie, nasz cel w dalszym ciągu jest niezmienny, awans do Ligi Okręgowej. Taka porażka, tutaj chłopcy gdzieś było słychać, jak schodzili, że przegrana i tak dalej, natomiast no jest to przegrana, ale mamy świadomość, że to był rywal e, dużo lepszy, tak, na dzień dzisiejszy od nas, więc myślę, że tylko zbuduje zespół na kolejne mecze.
No właśnie, dla ciebie, dla reszty sztabu szkoleniowego i dla chłopaków to też będzie takie doświadczenie, bo takiego wysokiego, takiej wysokiej przegranej jeszcze nie doznaliście. Będziecie mogli się sprawdzić, jak zareagujecie w nowych dla siebie warunkach, w nowych okolicznościach.
No tak, takiego wyniku jeszcze tutaj nie mieliśmy, natomiast tak jak mówię, e, wiedzieliśmy od początku, że będzie trudno. E, nie, jakby nie wyliczaliśmy, jakim wynikiem się skończy. Skończyło się, że przegraliśmy e, ośmioma bramkami. No cóż, trzeba żyć dalej. Myślę, że chłopaki tutaj jakby podejdą też e, profesjonalnie do tego i wrócimy na właściwe tory już od soboty, tak?
Sezon ligowy zaczęliście od czterech zwycięstw, teraz druga część sezonu i w sobotę mecz z rywalem też utytułowanym, choć obecnie gdzieś grającym niżej niż w dawnych latach, ale marka Start Łódź to zawsze w łódzkim futbolu znaczy sporo i na pewno też dla chłopaków to będzie dodatkowy czynnik mobilizujący.
E, no tak, tutaj Start na łódzkich e, w Łodzi jest od dawna zespołem, tak? Także przyjeżdża tutaj do nas. E, my jakby mamy zaplanowany ten cały okres treningowy, nic z nim nie zmieniamy, tak jak do kolejnego meczu się przygotowujemy i myślę, że podejdziemy z, z cennym doświadczeniem z dzisiejszego meczu, natomiast po trzy punkty, tak?
Trzymamy zatem mocno kciuki. Ł K S trzeci kończy przygodę z Okręgowym Pucharem Polski, ale warto w dalszym ciągu obserwować postępy, jakie czynią zawodnicy tej drużyny, a o meczu z Sokołem Aleksandrów opowiadał Radosław Pęciak, szkoleniowiec Ł K S trzy.